Siemanko, z tej strony Franciszek W P.
Here I go, I'm on my way with my love glasses on, glasses on, on. Got my love glasses on, on. Here I go, I'm on my way. I see more clearly.
Siemanko, z tej strony Franciszek W P, a to kolejna część mojego survivala. I dziś... A właśnie, zapomniałem powiedzieć, że zdobyłem lapis w cave'ie, żelazo i właśnie się tutaj wybiorę teraz do tego cave'a, aby wam pokazać, że to wcale nie było cheaty, ani nic, bo, bo to po prostu, bo to fajnie się gra na cheatach, gdy, gdy się robi komuś trolle, jak czasami, tylko że jak się gra na trollach, to najczęściej ja jestem tym najbardziej poszkodowanym, no niestety. I się wybiorę teraz do tego cave'a. To był, to było to zejście. Nie, nie, nie. No. I szukamy diamentów na dzień dobry. Hmm. Widzę, że... No. Jest. Uuu, żelazo. Redstone, widzicie, jak tu pełno redstone'a. No. Co to za czeluście? Ho. By mnie tu nic nie zaskoczyło. Czas na wykopywanie. Tam jest małe jeziorko lawy, co tam? No i właśnie w taki właśnie oto sposób zdobyłem tego redstone'a. Więc sami widzicie, że nie mogłem cheatować. Ale nic. Trochę tego żelaza tutaj w tym cave'ie jest. Nie potrzebuję go w sumie aż tak dużo. Więc sobie go troszkę wykopię. Dobra. Redstone'a też mam już pod dostatkiem. I czas wykopać diamenty.
Tylko ciekawe, czy je znajdę tutaj wokół tej lawy. Najczęściej są tutaj, ale w sensie ta, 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 ta. Mama właśnie o tym mówiłem. Znalazłem jeden blok diamentów. I uwaga. I mamy diaksa. I zobaczmy, czy tutaj jest lawa. Otóż nie ma lawy. Otóż była. Dobra. Mniejsza. No. Ciekawe, czy znajdziemy więcej. Nie. Uhuhu. Odkryłem, widzę tajny korytarz. Aha. Coś więcej niż tajny korytarz. Dobra, tam. Słabe te rudy diaksów. O, halo. Hm. Działaj. Jest. Dobrze. Nie sko- nie sk- mm, diaksy. Co tam diaksy? Czas wykopać węgiel. Węgiel jest nam bardziej potrzebny niż diaksy. Co tam diaksy? Przecież mamy dwa przecież. Przecież to w zupełności wystarczy. Dobra, dawajcie diaksy. Zaledwie parę diaksów. Zaledwie parę. Dobra, to ja lepiej stąd pójdę, zanim mnie jakiś creeper zajdzie od tyłu. Lub coś takiego. To lepiej sobie stąd pójść lepiej, aby nic mnie nie zabiło, no bo to tak z diamentami tak trosz, troszeczkę trzeba uważać. I no. I, tro, i muszę teraz uważać na wszystkie zombiaki i mam nadzieję, że tutaj nie będzie żadnych, żadnych potworów po drodze. Mam nadzieję, że w ogóle jest dzień. Mam nadzieję. Przynajmniej taką. Bo jak będzie noc, to będę bardzo zdenerwowany. No i... Dobrze, to uciekam stąd, bo się boję, że mnie zaraz coś zabije. No to uciekam sto stąd. I wychodzę tutaj właśnie po drabince. I uciekam z tego cave'a na razie.
No i wychodzę tutaj. Nie, nie, to jakieś chyba żarty. Tutaj będą przecież zaraz szkieletony w zenchantowanych złotych zbrojach. No nie. Dobra, gdzie? O, o, nie! Zombie villager! Trzeba stąd uciekać do domku. Szybko, nie wezmą mnie żywcem. Bo to moje diaksy. One należą tylko do mnie. Trzeba szybko uciekać, uciekać. Uciekać stąd. Dobra. Przyda się mieczyk. No, chodźcie tutaj, no koksy, no chodźcie. No gdzie jesteście, głupie zombiaki? Ale nie musicie wcale tak od razu atakować. Dobra, parę diaksów, co tam? Słabo. Mam nadzieję, że tu mnie nic nie zabije. Dobrze. To podkładam parę podstawowych itemów. Hmm, na co by tu diaksy wykorzystać? No chwilę, ale ten... To przesada nie mieć nawet żelaznego miecza. No dobrze, to czas na bitwę z potworkami. Zobaczmy. Nie mam żadnej zbroi. To czas na zbroję. <clears throat> Czas na podstawowe itemy. Obudki. Podstawowe itemy, czyli... Nie, nie to. Odłożymy parę rzeczy. Dobra, to teraz czas na potworki. Gdzie jesteście? Gdzie jesteście? Ja tu na was czekam. Halo? Halo? Halo, dajcie zbroję złotą zenchantowaną na, na coś tam, coś tam. O nie, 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 nie! Wal się, wal się, no, głupi pająku. Potworki. Zobaczmy. Zwykły. Tam coś stoi. Okej, tutaj no, jak widzę nic nie ma, oprócz tego głuptasa, który chce ze mną stanąć do walki. Chodź tu, chodź tu! To ja, twój najgorszy koszmar. Jest, zdobyłem ziemniaczek. Bardzo dobrze. Będę miał co jeść. Dobra, to idę na, na walkę z potworami. Halo, szkielety. Dobra, nie, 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 nie. Nie zombie villagery, tylko powiedziałem szkielety. A właśnie, miałem uzbierać na łuk, bo potrzebuję do budowy dispensera. Dawaj nicie. Nicie. O, dwa zgnite mięska. Przydadzą się.
Jesteś, pajączku. Widzę twoje czerwone ślepia, które się patrzą w dal, dol. Nie, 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 głupi, głupi, głupi. Zostaw mnie, głupiku. Mm. Nie! Jak się wystraszyłem tego głupiego villagera. To tylko villager. Mm, gdzie te pajączki? Spiderki, chodźcie. Chcę wam dać żelazny miecz. Halo. Chciałbym wam dać tylko żelazny miecz. Tylko w trochę in- dziwnej formie, bo w głowę. Ale mniejsza. Dobra, to... Gdzie one mogą być? Spider? Nie. Nie spider, tylko... Szukam spiderów, halo. Słyszysz, głupi zombiaku? Szukałem... Dobra, gdzie są moje... To znaczy nie moje... Nie no, moje. Dobra, gdzie są moje pajączki? Pająki. Nie chcę żadnych creeperów, tylko pająki. Potrzebuję was. Potrzebuję pająki. No, kripcie. Dobra, tam kripcie niepotrzebne wcale. Dobra, creeperku. Chodź tu, tutaj do walki podjazdowej. I walka, walka, walka! I pokonany creeper. Dobrze. Dobrze. Ale przecież ja chciałem pająki. Nie zombiaki, słyszałeś? Słysza... On się ukr... Ale kampi. Wszystko się na mnie kampi. Ukrywają się w tych swoich głupich zaroślach. Aha, tu jesteś. Pajączku. Gdzie ten szkieleton? Szkieleton zombiak w jednym teamie? Nie, nie, nie! Idiota. <laughs> Zostaw, zostaw, zostaw! Shut up! Dobra. Mamy strzałę. Ja te ślepia. Widzę te czerwone ślepia po... pająka, dobra. Mamy to, dobrze. Potato. Ziemniaczki, miam, miam. O nie, nie zjem ciebie, oko pająka, bo jakbym ciebie zjadł, to by, to by mnie tak zatruło, jak się wystraszyło. Villager, halo. Halo, czy ty się włamałeś do mojego...
Domku? Nie, zamknięty. Ja chciałem pająka. Nie, to gdzie? To gdzie? Gdzie? Gdzie coś? Gdzie coś mnie bije? Co mnie bije? Halo? Co? Co za kampa? Jaki? Czy wy to ludzie widzicie, jak on mnie skampił? Przecież to przechodzi ludzkie pojęcie. I szkieletowe też. Jak mo... Jak on tam się ska... Jak on tam wlazł? Czas na parkour omega, hajo! No co? Nie! Nie, nie, nie. Głupi szkielet. Głupi szkielet. Mam nadzieję, że go coś zabije. Uch. Uch, głupi szkielet. Ten szkielet dalej tam siedzi. Nie, nie, nie. Się pali. I się boję, że mnie zaraz podpali. Palił się. Uf, dobra, lepiej do domku uciec. Coś zjeść. Uff. Trzy serduszka. Hmm. Tak powinno być mniej więcej. Mniej więcej, tylko że mniej bardziej. Aha. Nie ma nic do zjedzenia. Szkoda, bardzo, bardzo szkoda. To czas na motykę. Dobrze, mamy motykę. O, nie! Nie psuj mi domku! Aha, bardzo dobrze. Creeperek przed domkiem. Wywalaj! Wywalaj! Nie, nie, nie! Aha. Jak ten creeper śmiał! Nie! <laughs> Przynajmniej skrzyni nie rozsadził. Głupi creeper! Tak jak ty, to wszystko twoja wina! Ale to, czy to nie jest chore? Podchodzi sobie nagle creeperek z nie wiadomo skąd w ogóle i rozsadza sobie domek. No, teraz itemy moje. O super głupi creeper. Jak można? Jak można? Przecież to ludzkie pojęcie i creeperowe pojęcie też przechodzi. Jak to creepery potrafią zepsuć całe życie. Głupie creepery.
Dlatego domki trzeba budować o wiele lepsze niż te drewniane. Lepiej z obsydia. Aha. A no tak, przecież ja mogę mieć obsydian. Mam diamentowy kilof, czyli czas na far... farmę tego. No tego, no. Dobra. Yy, czas na farmę obsydianu, o! O, tu, o, tu drzwi akurat się przydadzą. Bardzo się przydadzą. O nie, brakuje lawy. Bardzo brakuje lawy. O, cztery nicie, no. I brak patyków, dobra. Mniejsza to wezmę. Zmienię sobie na deski. Parę patyczków. Trochę, trzy tego. Trzy tego. Mamy łuk. Przyda się trochę kobla. Przyda się redstone. I furnace, dispenser. I mamy dispenser, o to chodziło. Teraz to żaden creeper już do mnie nie podejdzie. Dobrze. W takim razie bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.